Antwi trzy, Kurtulus cztery, Zetterström pięć, Perez Winlow sześć, Samuelsson osiem, Karlsson dziewięć, Kusiasara dziesięć, Svedberg jeden, Kozubal, aby tak samo dobrze jak przeciwko Czarnogórze. Na prawej stronie z siódemką eksplozywny Pietuszewski, na lewej. Pierwsza wzięta doskonale, niemalże z marszu. Od razu początek pracy Jerzego Brzęczka, trzy zero z Macedonią, potem wyjazdowy mecz z Armenią cztery zero, no i z Czarnogórą dwa zero. Oguzhan Czakir, nam brakuje, nie ma Drachala, Nowaka, Rózgi, Abramowicza. Kontuzjowanym życzymy oczywiście szybkiego powrotu do zdrowia. No i chcą z wysokiego C zacząć biało-czerwoni. Mamy nadzieję, że to będzie dobry występ. No, doprawdy skromne siły polskich kibiców, ale podobnie było w Armenii. Zobaczmy szansę przed Polakami i gol! Tomasz Pieńko, szósta minuta! Fantastycznie się ten mecz rozpoczyna. dwudziesty pierwszy występ.
Pressingu zorganizowanego, bardzo dobry przechwyt i co najważniejsze, po odzyskaniu piłki od razu poszukał Mateusz Kowalczyk podania do przodu, odnalazł. Mamy przerwę w grze.
Tak, no nie do końca.
O proszę.
Nożyczki na murawie?
No wczoraj komentowałem ze Sławomirem Kwiatkowskim mecz Walijczyków z Belgią, to był szczur.
I szczura mieliście, tak.
To dzisiaj mamy nożyczki. No, powiem szczerze, tego się nie spodziewałem.
Szczęście za dużo siły włożył w kopnięcie piłki i Pietuszewski rusza mocno do przodu. Oskar Pietuszewski, ściga się z nim Budri. Pietuszewski jest szybszy, będzie czekał, aż nadciągną koledzy też pod pole karne. Pietuszewski świetnie wchodzi w szesnastkę. Pietuszewski i czy to będzie rzut karny? Oskar Pietuszewski, mamy jedenastkę. Tomasz Pieńko kontra André Picornell. Pieńko, czy będzie jego drugi gol? Pieńko z wielkim spokojem. To jest właśnie siła naszego kapitana i zawodnik Rakowa wyprowadza nas na tym meczu eliminacyjnym. Brawo!
Spokojnie wykonana jedenastka przez kapitana biało-czerwonych. Ma on swój mecz, już nie tylko cieszy się z asyst. Wiadomo, że to też jest groźny strzał, ale dziś są też konkrety. Nie ma tych sytuacji wiele.
Zobaczmy na to dośrodkowanie, Reguła i zamieszanie. Tutaj Szwedzi nie byli pewni, co... Matysik schodzi blisko linii bocznej. Czy zatrzymamy tę akcję, czy zatrzymamy ten strzał? Łubik! Doskonała znów akcja biało-czerwonych. Kowalczyk, czterech piłkarzy przed piłką. Kowalczyk holuje tę akcję indywidualnie. Jest szansa i poprzeczka, gol! Gol zero do trzech! Kacper Urbański! Fantastyczne zamknięcie!
Tej pierwszej połowy spod najwyższym poziomie. Zobaczmy, teraz Kowalczyk, dużo determinacji, czekał na piłkę Reguła, mocny strzał i Picornell z błędem, który wykorzystuje Kacper Urbański. Szwecja zero, Polska trzy.
Gole Urbańskiego, akcje Pietuszewskiego
Reagowania nim właśnie w kontekście naszego następnego zgrupowania, kiedy będziemy grali z Włochami i z Macedonią na wyjeździe. Tymczasem Urbański broni Picornell, jeszcze próba Reguły, aby...
przeciwnika.
Zagranie do Budriego od Pereza Winlofa. Uwaga, bo tutaj widzimy, jaki miał pomysł Johna Kusiasary, ale...
Oczywiście w Polsce rywalizowali z reprezentacją gospodarzy, remis dwa do dwóch.
Uwaga, jest szansa na zero do czterech. I czy będzie gol? Tak, nie! Pieńko zatrzymany, jeszcze piłka w stronę Pietuszewskiego. Do rywala i wygrał ten pojedynek Marcel Krajewski. Tymczasem dośrodkowanie Kozubala. Zobaczmy na dalszy słupek, szansa! Picornell. To już nie było, bo tak zaliczamy faul na nim w polu karnym, więc bilans tego sensacyjnego siedemnastolatka to w tym momencie cztery mecze w kadrze, cztery gole, dwie asysty. I Reguła. Reguła, czy Polacy przeprowadzą kolejną skuteczną akcję? Duda, lewa noga, szkoda, że zablokował go. Występ Lechity. Jest już sygnalizacja. Kozubal, no, gdzieś tam na zamknięciu Drapiński, ale w sektorze centralnym nie było biało-czerwonego zawodnika, żeby skończyło się to lepiej. Strzygnie, z prawej strony czeka Faberski, Pieńko wybiera Krajewskiego, blisko jest Faberski, pokazuje się do grania i dostaje piłkę. Świetne to zagranie Faberskiego, jest Duda w polu karnym. Duda na dalszy słupek, ach i jest okazja, gol! zero do czterech, Antoni Kozubal!
Uderzenie. On nie jest lewonożny. <laughs> Proszę nam wierzyć. Ktoś mógłby zostać mylony po tym, jak soczyście siadła ta piłka na podbiciu.
Mamma mia! cztery do zera Polaków na szwedzkim stadionie. Przejęta piłka przez Krajewskiego. Krajewski, jeszcze Krajewski. Krajewski, gol! zero do pięciu! osiemdziesiąta dziewiąta minuta.
Parcie na bramkę, pójście. Proszę, jak niewielu kontaktów z piłką potrzebował do tego, żeby ją sobie przygotować do tak idealnego.
Nam w tych spotkaniach numer jeden, dwa, trzy i cztery w eliminacjach, bo Italia to jest bardzo mocna drużyna. Pieńko dostaje piłkę. Pieńko!
No.
I, i to jest gol! Tomasz Pieńko z hat-trickiem! dziewięćdziesiąta druga minuta! Tomasz Pieńko!
Tu się dzieje? Michał Gurgul jak fantastycznie zagrał do kapitana, a Tomasz Pieńko. Nie dało się tego zrobić.